Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Odpowiedzi na Wasze pytania. Każdy z Państwa może zadać mi swoje pytanie do kart Tarota. Są dwie drogi, dwie możliwości zadania mi takiego pytania. Pierwsza możliwość to zadanie pytania poprzez portal Tip and Donation, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Drugą opcją jest zadanie mi pytania poprzez wpłatę pieniędzy na numer konta podany przeze mnie. Ten numer konta mogę Wam podać poprzez maila. Mail kontaktowy do mnie również znajdą Państwo w opisie tego filmu. Koszt jednego pytania wynosi 10 zł. Inne usługi, które również oferuję, są dokładnie opisane na portalu Tip and Donation. Także serdecznie zapraszam. Korzystając z okazji również zaproszę Państwa, jeżeli ktoś chciałby zamówić indywidualny horoskop miesięczny na 2021 rok, to już jest taka możliwość. Również na portalu Tip and Donation jest opisana ta usługa, także jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. A teraz, aby nie przedłużać, przechodzimy do dzisiejszych pytań. Dziś odpowiem na trzy pytania, które zadała mi pani Alicja. Witam serdecznie panią pani Alicjo i już odpowiadam na pani pytania. Pierwsze pytanie. Czy mój syn Marcin się ożeni? Jeśli tak, to w którym roku? Dobrze, pani Alicjo, zobaczmy. Tutaj daty urodzenia zachowam dla siebie, tylko będę podawał imiona, aby to wszystko było anonimowe. Natomiast patrząc na datę urodzenia pani syna, to rzeczywiście jest w nim bardzo duża wewnętrzna potrzeba tego, aby posiadać rodzinę, aby mieć rodzinę, stabilizację. Jednak pomimo tej silnej potrzeby nie ma on zbyt dużego szczęścia do tego życia uczuciowego. Jest on na pewno w środku bardzo delikatną, wrażliwą osobą. Jest bardzo rodzinnym mężczyzną, gdyż o tym mówi zodiakalny rak oraz numerologiczna szóstka. Od września tego roku wszedł on w drugi rok osobisty, dlatego też ten czas najbliższych plus minus 10 miesięcy może być dla niego dobry pod względem współpracy, pod względem poznawania kobiety do związku, aczkolwiek tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie on na to gotowy i się otworzy.
Jeżeli chodzi o jego datę urodzenia, to mam tutaj pokazane takie liczby, które mówią o zagranicy. On byłby szczęśliwy i dobrze by wiodło się w jego życiu, kiedy miałby związek z zagranicą. Być może w swoim życiu był za granicą, być może jest teraz za granicą, a jeżeli nie, to taka rada, jeżeli chodzi o jego datę urodzenia, że za granicą czułby się po prostu lepiej i tam też mógłby znaleźć miłość, dlatego że zagranica jest po prostu wpisana w jego datę urodzenia. Jeżeli chodzi o datę urodzenia, też jest pokazane, że wyjątkowo wrażliwa dusza i też niestety mający tendencję do tego, że mógł w swoim życiu bardzo dużo dawać, wręcz zachowywać się charytatywnie w stosunku do kobiet, a nie dostając nic w zamian i też troszkę mógł się nieraz speszyć. Ale zobaczmy tarotem. Pani Alicja pyta o swojego syna Marcina. Marcin urodzony. Czy Marcin się ożeni? Zobaczmy, czy się ożeni. Czy Marcin urodzony się ożeni? Tutaj jakaś strata emocjonalna była. Widzę, że przeżył bardzo w przeszłości stratę emocjonalną związaną z jakąś kobietą. Ale zobaczmy, czy Marcin urodzony się ożeni. Marcin, czy się ożeni? Zobaczmy. Nerwowy. Marcin pokazany jest jako bardzo nerwowy człowiek. Uff, czy on się ożeni? Powiem pani tak. Z jednej strony on podświadomie bardzo chce stałości, chce stabilizacji, ale z drugiej strony ma on w sobie coś takiego, że sam odpycha możliwości. Być może jest on wybredny, być może jest on zbyt porywczy, w środku bardzo się w nim kotłuje, przez co może czasami nawet odstraszać kobiety.
Mam też takie wrażenie, że tutaj pani osoba miała na niego bardzo ważny wpływ i tak naprawdę to on ciągle jeszcze energetycznie, podświadomie ma taką niewidzialną pępowinę, która pomimo wieku go z panią łączy. I to też tutaj jest problem, gdyż mamy tutaj pokazaną królową denarów i cesarzową, że ta energetyczna pępowina pomiędzy wami jest jeszcze silna. Powiem tak, droga pani, konkretnie odpowiadając na pytanie, czy Marcin się ożeni? W obecnej energii, w której się znajduje, ja nie widzę, aby on się ożenił, dlatego że na wynik mamy kartę kawalera. Także niestety nie mogę powiedzieć, w którym roku mógłby się Marcin ożenić, ponieważ ja tutaj nie widzę ślubu. Nie widzę tutaj ślubu niestety. On powinien popracować nad sobą i konkretnie podjąć decyzję, czego on chce, kogo on chce, gdyż może jest zbyt wybredny. Ewentualnie trafia na takie kobiety, które do niego nie pasują. Natomiast czy ja tutaj widzę ślub? No niestety nie widzę ślubu. Nie widzę, aby się ożenił. Dobrze. Teraz drugie pytanie. Czy moja córka Marta odzyska spokój, czy dojdzie do rozwodu? Tak źle jest w małżeństwie córki. Jeżeli chodzi o Martę i o jej datę urodzenia, to ona jest taką dość silną kobietą. Mam pokazane dużo jedynek w jej dacie. Ona nie da sobie w kaszę dmuchać. Jest zodiakalnym koziorożcem, numerologiczną jedynką. Ma ona predyspozycje przywódcze, powinna być bardzo dobrym pracownikiem, ogólnie pracowitą osobą, lecz ma niestety jedną wadę. Ta duża ilość jedynek w jej dacie urodzenia zapewnia jej to, że jest ona niestety naiwna. I mam takie wrażenie, że wielokrotnie w życiu mogła zostać oszukana, czy też poprzez swoją naiwność zostać źle potraktowana. Nie mam tutaj ani imienia, ani daty urodzenia jej męża, aby to tutaj porównać. Natomiast na pewno jest to kobieta Silna wewnętrznie, dominująca, mająca predyspozycje przywódcze, ale niestety jest też naiwna i to bardzo widać w jej dacie urodzenia. Zobaczmy, czy Marta odzyska spokój w małżeństwie, czy dojdzie do rozwodu. Marta urodzona. Czy Marta odzyska spokój w małżeństwie, czy dojdzie do rozwodu? Marta urodzona. Zobaczmy. Marta. Czy odzyska spokój w małżeństwie, czy dojdzie do rozwodu? Marta. <clears throat> Zobacz. No jeżeli chodzi o Martę i o jej małżeństwo, to są zupełnie dwa różne charaktery. Mamy tutaj kartę Rydwanu, biała i czarna postać. Oni są do siebie niedopasowani, a pomimo tego od lat próbują jakoś, brzydko mówiąc, ciągnąć ten związek, ciągnąć dalej to małżeństwo. Natomiast oni są kompletnie do siebie niedopasowani i są od siebie tak naprawdę oddaleni. Widzę tutaj oddalenie pomiędzy nimi. Dużo lęków, dużo strachu, dużo obaw tutaj jest pokazane. Natomiast czy ten związek, droga pani, przetrwa, czy dojdzie tutaj do rozwodu? Powiem tak. Oni jeszcze będą ze sobą razem. Ja uważam, że przez kilka lat jeszcze ze sobą będą. Natomiast prędzej czy później niestety może tutaj dojść do rozwodu. Mam wrażenie, że maksymalnie mogą oni w świetle prawa być małżeństwem do 5 lat. I to jest taka maksymalna liczba lat, którą ja tutaj w tarocie widzę. Natomiast później może dojść do rozwodu.
W tej relacji jest bardzo dużo nerw, w tej relacji jest bardzo dużo tajemnic, w tej relacji bardzo dużo jedna strona ukrywa, druga strona martwi się, płacze, nie może spać po nocach. I tak naprawdę nie ma tutaj tego uczucia, które było na początku znajomości. Też mam takie wrażenie, że ich rodzina, którą stworzyli, tak jakby już tej rodziny nie było. Tak jakby się to wszystko tutaj rozsypało i nie ma tutaj tej miłości, nie ma tutaj tej miłości rodzinnej. Natomiast no, są ze sobą dla zasady i mam wrażenie, że jeszcze kilka lat pobędą razem. Natomiast czy coś z tego będzie, czy tutaj będzie spokój, to ja tego nie widzę. Oni są po prostu niedopasowani. Dobrze. I trzecie pytanie. W jakich okolicznościach poznam wartościowego człowieka na resztę życia? Pyta pani Alicja. Zobaczmy. Pani Alicja urodzona. W jakich okolicznościach pozna wartościowego człowieka na resztę życia? Pani Alicja. W jakich okolicznościach pozna człowieka na resztę życia? Jakie okoliczności spotka pani? Na razie okoliczności nie widzę, natomiast widzę, że spotka pani mężczyznę w pani wieku, ewentualnie może być starszy od pani i będzie on rozwodnikiem lub wdowcem. Zobaczmy, czy pokażą się okoliczności. W jakich okolicznościach Alicja pozna wartościowego człowieka na resztę życia? Zobacz.
Powiem Pani tak, przede wszystkim co pokazało się na ten moment. Obecnie znajduje się Pani w karcie głupca i bardzo dobrze. O czym to świadczy? Przede wszystkim czuje się Pani młodziej, wygląda Pani młodziej i zachowuje się Pani młodziej, aniżeli wskazywałby na to Pani PESEL. Karta głupca mówi o tym, że otoczenie odbiera Panią jako osobę atrakcyjną, jako osobę pełną życia i niejedna osoba młodsza od Pani mogłaby Pani pozazdrościć chęci do życia, czy też nawet wyglądu. Gdyż tarot pokazuje, że jest Pani naprawdę w dobrej energii i obecnie znajduje się Pani w takim momencie swojego życia, kiedy Pani pragnie czegoś nowego. Jest Pani otwarta na poznanie nowego mężczyzny i gotowa do tego, aby wejść w nową relację. Jeżeli chodzi o przeszłość, mam tutaj pokazane, że jest Pani po stracie. Karta cesarza z piątką denarów pokazują tutaj nam stratę mężczyzny. Mężczyzna, który miał być tym docelowym cesarzem, tak? Na przykład mąż i przy tym strata, zubożenie. Tak, i to jest z przeszłości Pani. I proszę, mam bardzo ładną odpowiedź. Droga Pani, w jakich okolicznościach pozna Pani wartościowego człowieka na resztę życia? Już Pani mówię, pokazują mi się tutaj dwie możliwości. Pierwszą możliwością jest to jakiś portal randkowy online. To jest pierwsza sprawa, która się tutaj pokazuje. Mam pokazane, że powinna Pani zacząć bardziej rozmawiać z ludźmi poprzez internet. Giermek mieczy mówi o tym, że musi Pani zrobić research, że musi się Pani rozeznać w tych nowoczesnych metodach poznawania kogoś. To jest dla Pani tutaj wskazane. Powinna Pani poszukać jakichś portali randkowych. Ale jakich portali randkowych? Portali randkowych dla ludzi ze złamanym sercem. Ja mam tutaj pokazane poznanie mężczyzny poprzez portal randkowy, na którym tematyka będzie związana z ludźmi po przejściach, z ludźmi, którzy coś stracili, z ludźmi ze złamanymi sercami. Tak jak był dla mnie to w wizji wygląda tak jak portal internetowy dla ludzi ze złamanymi sercami. Tam pani poznaje mężczyznę do związku docelowego, wartościowego człowieka, który ma zranione serce i stracił żonę. To jest pierwsza opcja. Druga opcja, że mogłaby go pani poznać tutaj ewentualnie szóstka mieczy podczas przemieszczania się, podczas podróży. Też tak mogłoby być. Niemniej jednak ta pierwszą opcję widzę bardziej. Ewidentnie internet tutaj się pokazuje, portal randkowy dla osób ze złamanym sercem. Także będzie mężczyzna. Jak najbardziej tak. Okoliczność też się wyraźnie w tarocie pokazała. Dziękuję ślicznie pani Alicjo za pytania. Wszystkim osobom, które obejrzały ten film, serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli ktoś z Państwa chce zadać mi pytanie, to ja serdecznie zapraszam. Życzę wszystkiego dobrego.